Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałam podsumować trochę pierwszą część naszych filmików na YouTubie, które tutaj dodajemy. Pierwsza część, yy, rozmawialiśmy sobie w niej o przygotowaniach do ciąży, o odpowiedniej suplementacji, o diecie przeciwzapalnej, o tym, jakie badania warto wykonać, kiedy przygotowujemy się do zajścia w ciążę. I również sobie powiedzieliśmy o tym, jakie choroby możemy w tych badaniach zobaczyć, nie daj Boże. I co może nam pomóc właśnie w takich naturalnych metodach, jeżeli chodzi o wspomaganie się w danych chorobach. I mówimy tutaj o ziołolecznictwie, o suplementacji odpowiedniej i o odżywianiu odpowiednim. I słuchajcie, chciałam tym filmikiem właśnie podsumować, zakończyć to. Omówiliśmy sobie taki pierwszy etap. Teraz przejdziemy do kolejnych filmików, bo tak jak Wam na początku zapowiadałam, chciałabym, żeby to było takie przejście przez wszystkie etapy, czyli przygotowanie się do ciąży, ciąża i później karmienie piersią, kiedy maluch już się pojawi, rozszerzanie diety niemowlaka i tak dalej. Także następne filmiki, które się pojawią na moim kanale, to będą wszystkie filmiki związane z ciążą, czyli jaki jest prawidłowy przyrost masa, masy ciała w ciąży. Jeżeli mamy nieprawidłową masę ciała przed ciążą, to ile możemy w ciąży przytyć? Jeżeli mamy niedowagę, to ile możemy przytyć? I tak dalej. Powiemy sobie o nawodnieniu, jak bardzo jest ważne. Powiemy sobie o suplementacji w czasie ciąży, czyli jakie niezbędne składniki są ważne, kiedy jesteśmy w ciąży. Powiemy sobie o diecie, mama karmiąca, czy dieta istnieje właśnie dla kobiet w ciąży, czy taka dieta istnieje, więc to wszystko sobie omówimy, bo chciałabym, żebyście jak najlepiej się do tej ciąży przygotowali i tą wiedzę już macie. I jeżeli już będą Panie w ciąży, to chciałabym, żeby taka cała rodzinka właśnie fajnie się przygotowywała i fajnie też ten czas, żeby sobie przeszła po prostu będąc w ciąży. Więc powiemy sobie również o ziołolecznictwie, czyli jakie zioła są przeciwwskazane, kiedy kobieta jest w ciąży, które zioła na co mogą wpływać, prawda? Później na przykład powiemy sobie również o laktacji, co hamuje, co wzmacnia laktację. Także cały ten etap ciąży przejdziemy sobie właśnie teraz pod względem dietetycznym, suplementacji, później przygotowania do porodu, jak ważne jest odżywianie w czasie ciąży, kiedy mówimy o takim programowaniu zdrowotnym, żywieniowym dziecka, czyli żeby na przykład zapobiec wystąpieniu jakiejś tam astmy, jakichś tam chorób metabolicznych na przykład, czyli, czyli to nie jest taki etap, że kobieta teraz je wszystko i sięga, co ma, co ma w zasięgu wzroku, prawda, sięga po wszystkie produkty, tylko żeby jednak to, to wyglądało dosyć racjonalnie. Oczywiście wszędzie trzeba zachować zdrowy rozsądek i podczas ciąży również, ale chciałabym Was serdecznie zaprosić właśnie na kolejny, drugi taki cykl naszych filmików. Postaram się oczywiście, żeby te filmiki były krótkie, ale treściwe, żebyście mieli te wszystkie informacje na talerzu i znowu, żebyście od początku, od pierwszego filmiku do kolejnego mogli wszystkie informacje po kolei uzyskiwać. Także serdecznie Was zapraszam na drugą część, czyli wszystko o ciąży, odpowiednie żywienie, ziołolecznictwo, suplementacja. Do zobaczenia!